Antoine de Saint-Exupery, Mały Książę, rozdział 8. Wkrótce poznałem lepiej te róże. Na planecie Małego Księcia zawsze były bardzo proste kwiaty, ozdobione pojedynczym rzędem płatków. Zajmowały one bardzo mało miejsca i nikomu nie przeszkadzały. Ukazywały się któregoś poranka wśród traw i gasły wieczorem. Róża zakiełkowała pewnego dnia z nie wiadomo skąd przywianego nasienia i mały książę z bliska przyglądał się tej roślince, niepodobnej do innych roślinek. To mógł być nowy rodzaj baobabu, ale krzaczek szybko przestał rosnąć i zaczął rozwijać się kwiat. Mały książę, który patrzył, jak ogromny pąk dojrzewa, czuł, że wyjdzie zeń cudowne zjawisko. A róża w zaciszu swej zielonej komnaty bez końca przygotowywała się do ukazania swej piękności. Starannie dobierała barwy, ubierała się powoli, poprawiała jeden za drugim swoje płatki. Nie chciała wyjść potargana jak goździki. Pragnęła ukazać się w pełni blasku swojej piękności. O tak, była wielką kokietką. Jej tajemnicza toaleta trwała wiele dni. Pewnego poranka ukazała się dokładnie o wschodzie słońca. Po tak starannych przygotowaniach rzekła, ziewając: O, dopiero się zbudziłam. Przepraszam bardzo. Jestem jeszcze bardzo zaspana. Wówczas mały książę nie mógł powstrzymać swego zachwytu. Jakaś ty piękna! Prawda? Słodko odparła róża. I urodziłam się w tej samej chwili co słońce. Mały książę odgadł, że nie grzeszyła zbytnio skromnością, ale była tak wzruszająca. Zdaje mi się, że czas na pierwsze śniadanie, dorzuciła. Czy nie byłbyś tak łaskaw pomyśleć i o mnie? Mały książę poszukał konewki, napełnił ją świeżą wodą i usłużył róży. Bardzo szybko zaczęła go dręczyć swoją nieco płochliwą próżnością. Opowiadając na przykład pewnego dnia o swoich 4 kolcach, powiedziała małemu księciu: nawet tygrysy mogą przyjść ze swymi pazurami. Na mojej planecie nie ma tygrysów, zaprzeczył mały książę. A poza tym tygrysy nie jedzą trawy. Nie jestem trawą, odparła łagodnie róża. Wybacz mi. Nie boję się tygrysów, ale przerażają mnie przeciągi. Może masz parawan? Strach przed przeciągami to nieprzyjemne dla rośliny, pomyślał mały książę. Ta róża jest bardzo dziwaczna. Wieczorem proszę mnie przykryć kloszem. U ciebie jest bardzo zimno. Źle tu wszystko urządzone. Tam, skąd przybywam, urwała. Przybyła jako nasienie i nie mogła nic wiedzieć o innych planetach. Upokorzona, że ją schwytano na tak naiwnym kłamstwie, zakaszlała 2 czy 3 razy, aby dowieść małemu księciu, że to on jest winny. A parawan?
Chciałem pójść przynieść go, ale mówiłaś do mnie. Wówczas zmusiła się znowu do kaszlu, ażeby jednak wzbudzić w nim wyrzuty sumienia. W ten sposób, mimo swego pełnego dobrej woli uczucia, mały książę szybko zwątpił o niej. Brał sobie do serca słowa bez znaczenia i stał się bardzo nieszczęśliwy. Nie powinienem był jej słuchać, zwierzył mi się pewnego dnia. Nie trzeba nigdy słuchać róż. Trzeba na nie patrzeć i rozkoszować się ich zapachem. Moja róża napełniała wonią całą planetę, ale nie umiałem się tym cieszyć. Historia o pazurach, która mnie tak rozłościła, powinna była mnie wzruszyć. Zwierzył mi się także, wówczas nie potrafiłem nic zrozumieć. Powinienem był ją sądzić wedle czynów, a nie słów. Upajała mnie swoim zapachem i olśniewała swymi barwami. Nigdy nie powinienem był uciekać. Powinienem był odgadnąć czułość za siecią małych podstępów. Róże są tak pełne sprzeczności. Ale byłem zbyt młody, aby umieć kochać.